Siema moi mistrzowie. Czas na kolejny odcinek z serii Diamentowe Kanały. Dziś kanał, który znam od kilku tygodni, a więc świeży, ale już go mogę polecić, już mogę Wam o nim opowiedzieć, bo poznałem właściciela na Discordzie, tak, bo założyłem Discorda. No i teraz powiem tak, dlaczego warto wbić na ten kanał? Znajdziecie tu przede wszystkim filmy z crossami, z quadami, ostatnio nawet pojawiło się triki rowerowe, ale dlaczego ten kanał zasługuje na to, żeby znaleźć się w tej serii Diamentowe Kanały? Prowadzi go młody wymiatacz, który obojętnie czy za kierownicą quada, czy za kierownicą crossa, naprawdę pokazuje, że świetnie radzi sobie. Tutaj znajdziecie m.in. różne triki, upalania, nawet naprawę, co jest bardzo ważne, bo motocykl to nie tylko zabawa, ale też i obowiązki. I powiem szczerze, bardzo fajny młody człowiek, bardzo zdolny, bo jest bardzo dobrym kierowcą. No i naprawdę świetne filmy. Polecam, wbijajcie na ten kanał, bo naprawdę warto. No i co? Zapraszam na jego kanał. Mam nadzieję, że na razie ma 255, że wbijecie mu dużo subów. Być może nawet mnie dogoni, bo zasługuje na to. Do zobaczenia w kolejnym filmie.